Cześć kochani, witajcie na kanale Domek Alpak znowu po dłuższej przerwie. Troszeczkę mi wstyd, bo mówiłam Wam, że będą filmiki regularnie, ale musicie mi to wybaczyć, to nie jest zależne ode mnie, że ja nie nagrywam i od tego, że mi się nie chce, tylko od braku czasu, no bo jednak wracam dosyć późno wieczorami i nie ma tego czasu na nagrywanie. Nie chciałam Wam wstawiać jakichś, wiecie, posklejanych materiałów na przykład z wieczoru, z wieczoru, z wieczoru, no bo to nie miałoby sensu. Jest piątek, co prawda wieczór, ale będzie materiał z kilku dni, ja tylko nagrywam wstęp, by mieć jakąś motywację do nagrywania, że ten wstęp już jest nagrany i trzeba kontynuować tego vloga. No i troszeczkę Wam w tym wstępie powiem mniej więcej, co u nas, jakie fajne czasy nadchodzą, jaki fajny czas nadchodzi. Ja się nie mogę doczekać, słuchajcie, no fajny, zaczynają się ferie, więc troszeczkę odpocznę. Będzie nas tutaj więcej, bo planuję nagrać kilka filmów, właśnie zaraz sobie też usiądę i mniej więcej rozpiszę, co chciałabym upamiętnić, bo ja ten nasz kanał traktuję jako taki pamiętnik, jako takie wspomnienia, bo fajnie jest czasami usiąść sobie i włączyć. Na przykład ostatnio sobie oglądałam filmik, jak jechaliśmy po Ivory'ego i to takie fajne wspomnienia są, tak fajnie mi się to oglądało, bo zaraz minie rok i tyle się pozmieniało i tak bardzo się cieszyliśmy, to były moje urodziny. No cudowny czas. I teraz nadchodzi podobny. Za dużo nie mogę Wam zdradzić, bo po prostu pewnymi rzeczami na razie cieszymy się między sobą. Ja nie lubię zapeszać pewnych rzeczy, bo jak się coś planuje, to wiecie. Ach, najlepsze rzeczy wychodzą spontanicznie, no ale niestety takich decyzji nie idzie podjąć spontanicznie. Są to decyzje przemyślane. No i zapraszam Was do oglądania. Okej, więc pierwsza rzecz, o której mogę Wam powiedzieć, praktycznie nie do końca powiedzieć, no bo mogę Wam tylko zapowiedzieć, no to ferie się zaczęły, ja już odliczam do końca ferii. <laughs> Nie inaczej, nie odliczam. Nie, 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 absolutnie nie odliczam. Ja się cieszę z tych ferii, niech trwają jak najdłużej, ale ferie się zaczęły, już chcę końcówkę ferii, dlatego że kochani, no dobra, powiem Wam. Pod koniec ferii jedziemy po nowego członka alpaczej rodzinki. I nic więcej na razie wolę nie zdradzać, ale jestem zakochana po uszy. Wszyscy jesteśmy zakochani. Jak zobaczycie, też będziecie. A więc to tyle z tego, co się pochwaliłam. No i kochani, mam prezent urodzinowy. To jest tak pisane, słuchajcie. Rok temu, ja ogólnie kocham Kraków. Kraków to jest piękne miasto. No, ja uwielbiam to miasto. Nie, że planuję jakąś przyszłość, że chciałabym tam mieszkać, chociaż może trochę też. No ale nie zostawię moich zwierzaków tutaj. A więc jakieś tam marzenia do realizacji są, wiadomo. Kraków miasto przyszłościowo. No ale rok temu urodziny spędziłam w Krakowie, bo jechaliśmy właśnie po nowego członka alpaczej rodziny, jechaliśmy po Ivory'ego, więc to były super czadowe urodzinki. No i słuchajcie, jedziemy na szkolenie. Gdzie? Do Krakowa! Słuchajcie, na Uniwersytet Krakowski, szkolenie o alpakach. Będzie wyśmienicie, a co najlepsze, szkolenie jest idealnie w dzień moich urodzin. 11 marzec, kochani.
Więc wyjeżdżamy sobie w piątek, w sobotę mamy szkolenie i w niedzielę będziemy wracać. Więc taki szybki weekend w Krakowie, moje urodzinki. Dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że jest to szkolenie związane z alpakami. Ja tak bardzo czekałam na jakieś fajne szkolenie, bo jak wiecie, ja już byłam na jednym szkoleniu z tatą, odbyliśmy takie szkolenie. Mój tata tam jeszcze kilka online przechodził z przewozu zwierząt i tak dalej. No ale teraz znowu jedziemy razem, no bo jakoś razem kontynuujemy tą pasję z alpakami. To jest wspaniałe mieć osobę, z którą można rozwijać swoją pasję i która Cię w tym wspiera. Mama oczywiście nas super wspiera, bo mama zostaje z tym wszystkim tutaj, z Matyldzią, osiołkiem, do którego moja mama, tak wiecie, troszeczkę się boi wchodzić. Zostaje z owieczkami, z alpakami, z tym wszystkim, całym zwierzyńcem tutaj, więc mama też nas bardzo wspiera. No ale jedziemy na szkolenie. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę. Będzie kolejny certyfikat, kolejna super wiedza, wymiana z hodowcami, bo będzie też masa hodowców z całej Polski. No cudowne, cudowne wydarzenie, więc bardzo się cieszę i też Wam chciałam o tym powiedzieć. No, a jutro, słuchajcie, widzimy, dla Was to będzie parę sekund, bo po prostu materiał poleci dalej. Ja zobaczę, co tutaj udało się nagrać, czy mówiłam z sensem, bo czasem mi wychodzi, czasem nie. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, co udało się nagrać. No i jutro idziemy do alpak, ponagrywam dla Was więcej. Chociaż jutro są urodziny mojej siostry, wyprawiamy, więc tutaj będzie też bardzo wesoło jutro u nas. No to postaram się coś dla Was ponagrywać. W ferie też postaram się ponagrywać jakieś vlogi dla Was. Jestem tak wdzięczna i też o tym powiem tutaj. Dziękuję Wam za taką aktywność, czy to na Instagramie, wybił nam tam 1000. Ja się tak bardzo cieszę, bo ja zawsze gdzieś... Nie, inaczej. Gdybym ja wkładała takie serce w Instagrama, stronę na Instagramie, nasz profil, jak w stronę na Facebooku od początku, to może wyglądałoby to troszeczkę inaczej, mielibyśmy więcej tam osób, ale ja jakoś w Instagrama nie wkładałam tyle pracy, co w stronę na Facebooku, bo na stronie na Facebooku mamy około 4000 osób. Dziękujemy. Pewnie jest tutaj jakaś cząstka osób z Instagrama, z Facebooka, więc bardzo Wam dziękuję, że też tam jesteście, na TikToku, też jakieś mamy tam swoich odbiorców, no i tutaj na YouTubie, więc jestem tutaj dla Was, coś dla Was wrzucam, bo wiem, że śledzicie nasz kanał. I bardzo, bardzo mi miło, gdy dostajemy jakieś informacje, i w te informacje, wiadomości prywatne, czy to jakieś komentarze właśnie, że bardzo miło się ogląda, żebyśmy nagrywali więcej. Jest mi niezmiernie miło, nawet nie wiecie, jak bardzo mnie to motywuje i jak takie słowa, no jak, to są słowa otuchy motywacji. Dziękuję Wam. Więc zapraszam Was do oglądania. Jeżeli materiał Wam się podoba, możecie zostawić właśnie kciuka w górę, komentarz dla motywacji, no i subskrypcję, by być na bieżąco i nie ominąć żadnego filmiku. Do zobaczonka. Hejo, hejo, kochani. Cześć! Dobrze, że sobie przypomniałam, żeby coś nagrać. Właśnie przyszłam dać zwierzakom obiadek, a teraz dajemy im troszeczkę wcześniej, bo jest po 12. Zmieniliśmy trochę godziny karmienia. Uspokój się. Jak ty wyglądasz w ogóle? Jak ty wyglądasz? Perła. Masakra. Adelcia!
Mela! Mela, co robisz? Tu jest normalnie masakra. Tu jest normalnie masakra. Cześć chłopaki. Ajwory, wracaj tu. Wracaj. Wracaj, bo mrzawi. Wchodź do środka, w tej chwili. Chodź tu. Ajwory, mówię do ciebie. Chodź. <laughs> Coś go zaswędziało. Chodź tu. Dawaj. Leoniu. Leoniu. Cześć, Leosiu. Dajemy jedzonko? Dajemy jedzonko, buziaczka, wszystkim dajesz. Ty jesteś super chłopak. Chodź do środka. Szybko. Boże, jakie zaciekawione te nasze alpaczki. Jakie zaciekawione. Chyba na ostatnim vlogu Leoś jeszcze, na pewno Leoś jeszcze był z perełką. To jak widzicie, Leoś jest teraz z tatusiem, jest już odsadzony, bo to jest duży chłopak. Już nie jest z mamą. No teraz z tatą sobie siedzi w boksie. Słuchajcie, najpierw było troszeczkę, no wiecie jak to Arielciu, on nikogo nie dopuszczał, on wiecznie był sam w boksie. Próbowaliśmy wielokrotnie mu wpuścić jakąś alpaczkę, bo tam chłopaki byli w czwórkę, jak jeszcze był Jojo, byli w czwórkę, a Ariel był jeden sam, no ale Arielek nikogo nie tolerował, a tutaj wyczuł, że to jego synek, więc nic mu nie robi, jest bardzo grzeczny. Jedyne co, to musieliśmy zamontować dwie rynny z tego względu, że Ariel po prostu je szybciej, no i nie dopuszczał małego do rynny, no ale są dwie, super jedzą, dzielą się ładnie jedzonkiem, tak chłopaki? No, tak. Dobra, dajemy obiadek, Adelciu, bo ty już się niecierpliwisz, to już jest za długo, co? No, za długo to takie czekanie też, to, kto to widział, no. <laughs> No już, daję już. Cześć, osiołku! Cześć, osiołku! Dobra, spokojnie, nie ciesz się aż tak. Radio tu widzę gra osiołkowi. No, no super, osiołek ma cześć! Zjadłaś sianko? Damy jedzonko Matyldzie. Matyldzia też w południe dostaje troszeczkę jedzonka. Mój nosku ty. Mój nosku ty, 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 ty. Ja cię tu podgryzę, ty tak lubisz złapać zaczepko, ty nasza. Co, Matyldzia, niefajna pogoda. Okropna pogoda, jaki ty masz pyszczek mokry. Ty wyszłaś na ten deszcz, no teraz już, kochani, nie pada, tak mrzawi. Szkoda, żeby były zamknięte zwierzaczki. Jezu, jakie ładne ząbki, Boziu! Boziu, jakie zęby masz ładne, Matyldziu. Wyszłaś na tą mrzawkę najgorszą, co? No, co była. Niefajna ta pogoda, ja nie lubię takiej pogody. Wszystko nam pozamakało, trzeba było wyłożyć kostką, trzeba było wysypać piaskiem.
Fajnie. Nie fajnie. <laughs> Nie fajnie. Nie fajna pogoda. Czekamy na wakacje. Czekamy na wakacje. Będzie fajnie, Matyldziu. Będzie znowu słoneczko. Matyldzia do nas przyjechała 8 sierpnia. Więc było cieplutko, było fajniutko. Tak, Matyldziu, była zielona trawka. A teraz co jest? Klapa. Nawet kury się cieszą na mój widok, a ja na ich <laughs> niekoniecznie. Ja się boję, jak wiecie, ptactwa i tak dalej. Ale nawet na mój widok się one cieszą. Dobra, daję jedzonko. Daj jedzonko, Matylci. Idziemy dać alpaczkom jedzonko. Kolacyjka, jest 18, jest tak ciemno, kochani. Zamykamy alpaki, nie wiem czy... Nie no, widać, coś widać. Idziemy dawać jeść. Ale będzie radość teraz. Hejo! Hejo! <laughs> Cześć, misiaki. Hej, cześć, Ivory. Cześć, Ivory. Chodź. Chodź. Bencio przyjdzie? Co, misie? Misiaki. Misiaki. Beniuś podgryza? Beniuś? Beniuś? Co tam? Fredziu coś mówi do nas? A gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Ben! Patrzcie, jaki łobuz. Benek! Gdzie ty chcesz iść? Beniuś sam sobie chce iść dać jeść? Nie, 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 nie. Łobuziaku, ja już wiem, gdzie ty tutaj chcesz uciec. Nie, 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 nie. Dawaj buziaka. Dawaj buziaka. Nie puszczę cię tam. Absolutnie nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, żeby Benek tam poszedł. Nie. Dobranoc. Dobranoc. Dobranoc, chłopaki. Tata idzie. No, ty się uspokój. Tata idzie, dołoży im sianka. A ja się z wami żegnam. Do jutra. Do jutra, alpaczki. O, widzę, jedzą wszyscy z jednej rynny. <laughs> Ivory usłyszał, poszedł do drugiej. Tutaj jak? Jest podział? Jest, ładnie chłopaki jedzą. Kto tam idzie, Ariel?
Dobranoc. Cześć kochani, witajcie w niedzielę. Postanowiłam nagrywać jeszcze jakiś materiał z niedzieli, ponieważ z wczoraj nie mamy go dużo, bo nie udało się ponagrywać jakoś nie wiadomo ile. Ben! Mamy statyw, więc was teraz stawiam, słuchajcie kochani. I troszeczkę poczeszemy alpaczki, wyczeszemy Beniusiowi grzywę, bo jak on wygląda, no taki piękny chłopak tutaj stoi, śliczny normalnie, z taką grzywą uwaloną w sianku. Wszystko się klei do tej grzyweczki mojej, wszystko się klei do tej grzyweczki. Poczeszemy też troszeczkę Leosia. A więc zapraszam was do oglądania. Cześć Ivory. Trochę uwagi dla ciebie, tak? Tak, myszko moja. A ty co robisz? Śniadanie nie dostaliście? <laughs> Śmieję się, oczywiście, że dostali. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty wyczułeś? Ej, to ja. Ej, myszko. Tobie też trzeba grzywa wyczesać. Jak ty wyglądasz? <laughs> Co ty podgryzasz mnie? Zaraz cię podgryzę. To zobaczysz, jak ci tutaj wpuszczę Arielka. On cię ustawi zaraz. <laughs> Ach, Iworuś. Już? Spokój? Spokój już jest? A, i wezmę kantarki wszystkie dzisiaj do prania nasze. Zrobimy tak, zrobimy przedwczesne, wiosenne porządki. No, bo te kantarki, słuchajcie, wiszą w tej szafce tam. Jakie są troszeczkę zakurzone, już mi to tata dawno mówiła, więc będzie zadowolony, zadowolony, mam nadzieję, będzie dzisiaj, jak wezmę je do prania. <laughs> Wszystkie. Zobaczymy też Iworuś. Tak, bo ty nosiłeś kantarek w rozmiarze S, ale ostatnio już miałam problem z dopięciem dookoła głowy. To przez tą czapkę twoją. Tyle wełenki chłopak ma. Podoba ci się mój szampon do włosów? Nie, nową odżywkę używam, wiesz, dlatego tak pachnie. Tobie też taką zamówić, tak? <laughs> Wariaty. Dobra, słuchajcie, stawiam was, idę po szczotkę i troszeczkę poczeszemy łobuziaków. Ja bym mogła z nimi stać tutaj i gadać. Tak? Tak? Ale pachnie ta odżywka, ja cię kręcę. Chłopie, co ty tu masz na oku? Co ty tu masz? Pokaż. Co to? Ajworek. Ajworek. <laughs> Ty jesteś vloger, Ivory, dzisiaj, tak? Dzisiejszy vlog poświęcony jest tobie. Co to jest? Coś ty tu wniosła znowu. Jak nie przychodzisz z jakimiś lampami pierścieniowymi. To teraz ze statywem. Co ty wyprawiasz? Tak? Co to jest? Ivory, nie, koniecznie trzeba wyczesać tą czapkę, bo nie mogę patrzeć. Nie mogę patrzeć, jaki jesteś tutaj brudny cały w sianku. Benek to samo.
Ariel miał podcinaną... O Ariela był fryzjer ostatnio, tak? Ariel, spójrz na mnie. Ariel. Spójrz na mnie. U ciebie był fryzjer, tak. Miałeś podcinaną grzywkę, bo już oczu nie było widać. Tak rosną te włosy na tej grzywie. Tata tam zamiata liście, tak? A ty czemu znowu podgryzasz mi kurtkę? Marchewkę wypsikali, czy co? Ej, Worek. <laughs> Uwagę na siłę zwracasz na siebie, tak? Ale co ty robisz? Bo ja nie wiem już. Chyba na spacer trzeba będzie pójść, bo chłopak chce troszeczkę uwagi. Cześć, Leoś. Cześć, Leoś. Cześć. Leoniu. Jej, bąbelki. Ej, Worek. A gdzie jest Adelcia moja? Adelciu. Cześć. Przestań, co robisz? Nawet ci to nie przystoi. Jak ty się zachowujesz? No co ty robisz? Ej, Bory za mną przyszedł. Dobra. Czeszemy się? Czeszemy się? Dobra, słuchajcie. Było bardzo duże zainteresowanie tutaj przed chwilą telefonem ze strony chłopaków. Ben! <laughs> Co, Leosiu? Do ciebie też przyjdę zaraz. Ej, Boruś, co cię tak zaswędziało? Chodź tu do mnie. Chodź. Chodź tu się położysz, wyczeszemy cię. Chodź. No ty! Coś cię znowu swędzi. Dobra, to Beniuś. Chodź, Beniusiu. Chodź, Beniusiu, ty szybciutko do nas. Chodź, tu ładnie. O, pa, Beniuś, wstań. Tata tam jest? Co, Arielciu? No to Benek jest, no Jezu, teraz udajecie, że Benka pierwszy raz widzicie. O. Beniusiek? Beniusiek? Beniulek. Beniuś. No ty będziesz następny, miałeś być pierwszy w kolejce. Bo się tak pchałeś i co? Beniuś. Beniuś. Beniusiu.
No Benciu, Benciu. Śliczny Benciu. No. No i ty małpeczko, ty moja piękna. Patrzcie, jak Beniuś się przytula. Nie bądź taki zazdrosny, Ivory, bo teraz zasłaniasz wszystko. Zaraz będzie twoja kolej. Ivory. Ivory przejmuje kanał. Nie miałam tytułu na vloga, będzie Ivory przejmuje kanał, tak? Zobacz, ile Benek miał siana we włosach. Zobacz, ile było sianka. Masakra jakaś. Dobra. Jeszcze chwilę Beniusia poprosimy tu. Chodź, Benciu. Chodź. Chodź. O. Proszę, jaki ładny samiec. Jaki ładny chłopak. Malinka nasza mała. No słodzinuś ma. No, piękny jesteś. Oj, taki buziak, o Boziu. Ale nie podgryzamy. Nie, nie, nie. Beniuś się aż tak nie cieszy. Kto tu jest? Kto tu jest? Zobacz, to tak, Beniuś. No i śliczno to. Mój. Nie oddam nigdy Beniusia nikomu, nigdy Beniusia nie oddam, nigdy nie oddam, nie, nie, nie. Mój synuś. Mój synuś. Synuś malutki. Bo ty taki od początku, jak mamę mnie traktowałeś, Beniusiu. Wiesz? No. Słodziaczku. Słuchajcie, bierzemy Beniusia. Idziemy zobaczyć do Matyldzi, Beniuś, tak? Beniuś. Chodź, tutaj. Chodź ze mną, chodź. Benek. Co to tam piszczy? Chodź, tu musimy wejść. Chodź. Chodź, myszko, chodź. Kurki są? Są kurki? Chodź za mną, tak jak ostatnio, chodź. Chodź, myszko, chodź. Benek. Chodź. Chodź tak jak ostatnio, chodź. Chodź. Tu u nich radio gra jak zwykle. Chodź, Benek. Matylda! Matylda! Aż tak się nie ciesz, bo go wystraszysz. Kto przyszedł do ciebie? Benek do ciebie przyszedł? I ja przyszłam, ty się cieszysz, że przyszłam do ciebie, tak? Dawaj buzi. Dawaj buziaczka. A Benek teraz, czekajcie. Beniuś! Beniuś, spójrz na Matyldzie. Tu zobacz, jaki osiołek słodziutki jest. Benek teraz sprawdza, czy nigdzie marchewki nie ma.
Daj buziaka. Benkowi daj. Daj Benkowi buziaka. Daj Beniowi buziaczka. Śliczna jesteś, taka grzeczna. Matyldzia Beniowi buziaczka daje. Śliczna, cudowni jesteście. Cudowni jesteście wszyscy tutaj. Takie słodziaki, że szok. No. Tak przychodzimy od czasu do czasu. I co, już siana nie ma? Rano siano było dokładane. Pełny żłób był. Kto tak siano wcina? No. Życie. <laughs> Sianko powywalane też widzę, jest bardzo dużo na ściółkę, Matyldzia, wywalasz tego sianka ze żłobu. Mi się to nie podoba wcale. Nie podgryzaj tak, bo znowu będzie do prania. Dopiero prana była. No co ty, nie świruj aż tak. A Benek tu ma zapoznanie teraz z owieczkami. Beniuś nie ma nic dla ciebie, nawet jakbym ci chciała coś dać. Nic nie ma dla Beniusia tutaj. No dobrze, nie świruj, do ciebie przyjdę zaraz. No przecież z Benkiem nie wejdę do boksu, Matyldziu. Zostaw tą kurtkę. Noż, ale zła jesteś? Na mnie? Że przyszłam w gości z gościem do ciebie? Zostaw te włosy. Co robisz? Co ty robisz? Popisujesz się? Nie popisuj się tak. Nie popisuj się, bo to tak aż niezdrowo jest się aż tak popisywać, osiołku. No. Beniuś, ale nie wkładaj główki. Beniuś pamięta owieczkę, tak? Beniuś pamięta. Była kiedyś z Beniusiem w boksie przez krótką chwilę, tak. Beniuś, jaki słodziaczek. Nie, nie wychodzimy, ja chciałam cię nagrać z przodu, a ty już idziesz za mną. To pożegnaj się z Matyldzią. Pożegnaj się, bo Matyldzia jest zła, że się nigdy z nią nie chce pożegnać. Zobacz, nie możemy tak wyjść. Idź tam do Matyldzi, daj buziaczka ładnie. Nie. No pa, Matyldziu, przyjdziemy. Nie obrażaj się tak. <laughs> No widzisz, jaka jest obrażona? No podejdź do niej na chwilkę. No Beniuś, daj jej się powąchać. Patrz, jak ona czeka. Nie, coś Benek tak z Matyldzią. O, a jednak. A Matyldzia, gdzie te zęby do Beniusia? Nie wolno tak, bo nie przyjdzie więcej. Matylda, bo więcej nie przyjdzie do ciebie. Nie możesz być o niego zazdrosna. No, co ci zwierzątko przyprowadzę pokazać, to ty zazdrosna jesteś o mnie. Uspokój się. Ale słodziaki z was. Ale słodziaczki z was, malusie moje, myśki, myśki, myśki. Myśki, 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 myśki. Myszki moje małe. Dobra, chodź, Beniuś. Pożegnaj się ze wszystkimi, chodź.